Witam Was drugiego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jestem w Grudziądzu nad Wisłą. Lecimy tutaj z naszą snajperką poprawiać te same miejsca, które robiliśmy przedtem. Spójrzmy, czy coś tu jeszcze dorzucimy, jakieś parę procent. Myślę, że parę monetek tu jeszcze leży. A więc co, do dzieła. Przydałoby się jeszcze Legenda włączyć, bo jeszcze nie jest włączony. To nam zdecydowanie ułatwi poszukiwania. Podejrzewam, że można szukać też na wyłączonym, ale efekt nie byłby zadowalający. No i widzicie, po pięciu minutach mamy już złoty siedemdziesiąt i lecimy dalej. Ze złoty siedemdziesiąt zrobiło się cztery dwadzieścia. Biegam jakieś dziesięć minut. Ale chciałem wam pokazać twórczość młodzieży grudziądzkiej. Patrzcie, podziwiajcie, czytajcie. Tak się zabawiają. Nic mi do tego, kto co lubi. Stał tutaj taki dziadek i się lampił jak małpa. Nie odezwał się i sobie poszedł. No nieważne. Ja mam tymczasem cztery pięćdziesiąt do puli, a jestem tu jakieś piętnaście minut. No i mamy już po chwili pięć dwadzieścia, a więc zobaczcie, dosyć dużo pominąłem ostatnio tych monet. Są też zrywki. Jest fajnie. Jestem tu niecałe dwadzieścia minut. Patrzcie na ten widok. Tam chłopaki na krosach zasuwają. Tu policja stoi na światłach. Widzicie? Koguty im się tam błyszczą. Nie wiem, czy oni mi się przyglądają, czy po prostu stoją i coś tam blokują. Taka sytuacja. Ja właśnie skończyłem zabawę. Tu policja zawraca, zobaczcie. Dorzucam pięćdziesiąt dwa grosze, a więc mam jakieś pięć siedemdziesiąt w pół godziny czasu. I teraz pytanie, czy panowie będą chcieli o tym ze mną porozmawiać, czy sobie po prostu pojadą dalej. Także jadą, jadą chłopaki, nie zatrzymują się, nie chcą ze mną rozmawiać, ale powiem wam, że stali dokładnie tyle czasu, ile ja tutaj chodziłem. Jak wyłączyłem wykrywacz, zabrali się z ronda i ruszyli. Byłem pewien, że jadą do mnie, no ale niestety nie będzie oglądalności, bo policja nie chce ze mną rozmawiać. Ja tymczasem lecę dalej.
Państwo, spotkałem z grzybkami, ale piękne łowy. To są kanie te wielkie?
Tak.
Wow, zobaczcie jakie kanie olbrzymie. Coś pięknego.
Pod spodem jeszcze prawdziwków troszkę mamy.
No to nieźle, to ładny wysyp, widziałem dużo ludzi jest. No nie wiem, grzybiarza to bym się spodziewał, ale konkurencji w tym miejscu to w życiu.
Ale też ja bym się nie spodziewał, że spotkam tego pana, którego oglądam na YouTube cały czas.
Ale jazda, cześć. O, miło mi, kurczę. I jak tam, powiedz efekty?
Ech, beznadziejnie.
Beznadziejne.
Ja tutaj trochę e, śmieci, co wyrzucę tam gdzieś w jakimś śmietniku.
No to masakra, to po co ja tam idę, powiedz mi.
I może z czterdzieści groszy to było wszystko. Ja z Łąkosza zjechałem tutaj, żeby popróbować.
Ja. No, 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 no.
Ale widać, że jest pełno dziur, no jest i tam jakiś chłopak szedł, dwóch było.
Chodzone było, tak?
I podszedł do mnie i też mówił, że tutaj jest przeczesane wzdłuż i wszerz, nie?
No to dobrze wiedzieć, słuchaj, ja uwielbiam wyzwania, a że jestem ze snajperką, to zobaczę, jak ona poprawi po, po ludziach, nie?
No. Aha, aha.
No to nawet fajnie, bo to jest wyzwanie dla mnie, nie?
To jest Legend, nie?
No dokładnie.
A to jest y, tylko quest, ale
No i to daj, daj spokój, chodziłem z Simplexem i też dawało radę, więc wiesz.
i, i ten, i naprawdę nie, nie, ja na to nie patrzę właśnie to, że ja po nocce jestem, żeby tylko y, sobie nie...
Nie patrz na to. A jo. No to fajnie, to się cieszę, kurczę, że to, to jest właśnie zajawka, nie?
No i naprawdę to poszło tak y, w ciało, że teraz nawet czy to jest po nocce, czy nie, już kosztem tego, że człowiek tam nie pośpi, ale
Ale to jest, to jest frajda, nie? To jest pasja, właśnie na tym polega pasja, nie?
no, dokładnie.
Ja lecę, no to tym bardziej z ciekawości, kurczę, tak jak mi powiedziałeś, że już było jeszcze tam dwóch kolesi, to kurczę, to tym bardziej pójdę, nie? Tak samo to u Krzyśka Śliczniaka zamawiałem, zresztą od tego samego gościa, który ty masz, bo to jest sito od Krzysztofa Śliczniaka, właśnie z tym, wiesz, z tym gryfem latającym.
Mhm. To do dyńców, nie?
Tak, tak, ale producentem jest Krzychu, wiesz?
No, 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 no.
Jo, i on właśnie, on właśnie u niego można sobie zamówić, jakie chcesz dziurki, czy chcesz cały, tak jak tutaj ja mam, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Też właśnie z tym logo Dario, nie? Ładnie, ale warto.
A mam pytanie, a czy bym mógł zrobić e, zdjęcie?
Jak najbardziej, słuchaj, będzie mi bardzo miło.
Tak? Bo ja muszę, ja muszę kuzynowi udowodnić, bo on mówi, on mieszka w Grudziądzu i mówi, że jak tam na ten Rudnik czy gdzieś, że może w końcu trafię na Dario,
Ja. Będzie mi miło. Ja. No proszę. Ja. <laughs> To dawaj, zrobimy sobie zdjęcie, kurczę.
a tutaj ja bym się nie spodziewał, że to ja będę ten pierwszy. Nie? <laughs> Super.
Nie. <laughs> Dzięki serdeczne, bardzo mi miło, kurde, fajnie.
Dzięki. Mi, mi jeszcze bardziej, kurde.
Jo, to lecę, kurde, zobaczymy, co z tego wyniknie. A ty jak masz na imię?
Mariusz.
Mariusz, dobra, także pozdro dla ciebie, Mariusz, kurczę. To wszystko się nagrywało, jakby co, mam nadzieję, że mogę upublicznić tą rozmowę, nie?
Dzięki.
Weź, nie wszystko tam tego, ale nie będzie problemu, nie?
Nie, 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 nie.
Dobra, fajnie, to trzymaj się, nie?
No na razie, cześć.
Także zobaczę, co z tego wyjdzie, także śledź, zobacz, co, co tam po was powyciągałem jeszcze, nie? <laughs>
A to długo będę musiał czekać?
Tak, bo ja tu mam jeszcze dwa do przodu, także za dwa tygodnie dopiero będzie, nie? Jo.
Super.
Albo wpadnij na moją grupę, to tam wcześniej pokazuję, wiesz? Na e, eksploracja wodna na Facebooku, wiesz, tam mnie znajdziesz, nie?
Dobra. Dobra, dzięki.
Trzymaj się, no dzięki, miłego dzionka.
Także słyszeliście, spotkałem kolegę Mariusza. Zrobiliśmy sobie fajną fotkę. Jest mi bardzo miło. Takie akcje łechczą moją próżność, a jakże? W końcu jestem znanym youtuberem. No i widzicie. Kuzyna Marcina z Grudziądza również pozdrawiamy. Mam nadzieję, kolego, że się w końcu spotkamy. A ja tymczasem lecę poprawiać po trzech kolegach, jak słyszeliście. Sam jestem ciekaw, co mi tam się uda jeszcze wytargać. Nie wiem, czy dobrze widać ten krater koło mnie. A tuż koło niego wyciągam kawał aluminium, znaczy kawalątek. Taki tam pizdryk mały. Także pominięty sygnał, no ale to nic ciekawego. No i mamy pierwszy pominięty fancik. Taki łańcuszek drobny z kuleczek. No i zrobiło się przyjemnie, zarówno pod względem pogody, jak i fantowo. Zobaczcie. Ja pierdzielę, wpada taki kolczyk. Nie wiem, czy srebrny, ale cieszy japę. Wow, widzicie? Także jest pierwszy pominięty dziabąk. Legend i jego snajperka robią swoje. Ja już się ujarałem, mówię, ale piękna, średniowieczna blaszka, a to zobaczcie, jest taki kapsel po wódce. <laughs> Kawał aluminium. Mamy kolejny pominięty sygnał. Jest to ciężarek ołowiany, wędkarski. Dosłownie dziesięć centymetrów obok leżał drugi, znacznie większy ciężarek. A więc wpadnie trochę ołowiu. Masakra. No ale sygnał dawał. Idzie do sakwy. A paluchy brudne. Czary mary, już jest nieco lepiej. Nie no panowie, to był sygnał jak dzwon. Czegoś takiego się nie pomija. Wow, jak to się nazywa? Różaniec na palec, nie? Ze stali nierdzewnej. Ale sygnał daje, słuchajcie.
Głuchego by obudził. No i fajnie. Tak więc jak widzicie, nie ma miejsc przeszukanych. Taka tam blaszka mosiężna, niewielkich rozmiarów. Ale sygnał jak dzwon.
Co pan zbiera?
Na pewno nie grzyby.
Aha. <laughs> A co pan zbiera?
<laughs> W wodzie, wie pan, monety.
Monety. I znalazł pan coś?
To, co ludzie pogubią, nie? Słucham?
Znalazł pan coś?
Tak, znalazłem na przykład taką obrączkę.
Aha.
To jest tak zwany ten na, no, różaniec na palec, nie?
Aha.
Ale strzał z metalu, nic ciekawego, nie? Ale zawsze coś tam wpadnie, nie?
Zawsze jakaś zajawka, nie?
Jakaś frajda jest z tego, nie?
No pewnie.
<laughs> No i kolejna zainteresowana osoba, co pan zbiera. Widzicie, jak idzie grzybiarz w lesie, to nikogo nie dziwi, że idzie grzybiarz. No, grzybiarz jak grzybiarz. Ale jak idzie gość w woderach z jakimś wielkim sitem, z wykrywaczem, no to się każdy zainteresuje. No i wcale mnie to nie dziwi. Gdybym nie wiedział o C B, też bym pytał. Po to tu jestem. A tymczasem wystarczy tej zabawy. Jak widzicie, nie każda niedziela to pchli targ, bo jedynie co druga niedziela. W tą niedzielę wypada grzybobranie. Tyle, że jak wiecie, ja się nie znam na grzybach. Jak ktoś ma się ochotę ze mną wybrać na grzyby, a jest z okolic Grudziądza, to zapraszam. Chętnie pozbieram grzybków. Nauczę się może. O proszę, jest statyw z telefonem, tam jakiś gość mnie nagrywa, patrzcie. O, to jest ten znany youtuber, Dario. Z telefonem, tam jakiś gość mnie nagrywa, patrzcie. O, to jest ten znany youtuber, Dario. Zobaczcie, co się dzieje. Wodery mi przeciekają, cały mokry. Masakra. Taka zabawa. Także wodery do wyrzucenia. Mam drugie w piwnicy, ale są też do załatania. Także na zimę zostanie mi mokra pianka. Czasem zerknijcie sobie po drodze, ilu grzybiarzy mamy.
No i dobra, widzicie mój cień, który zdradza, że idę z wykrywaczem metali Nokta Makro Legend. Niosę sobie sito. A więc co? czwartego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a my lecimy dokończyć kąpielisko. Zerknijmy wspólnie, co zostało jeszcze w wodzie pominięte. Pomachamy dzisiaj snajpereczką i przekonamy się wspólnie, co ten Dario tam zostawił. Wpada taki belemnit, kawałek belemnita i dwa złote z P R L u. Ostatnio mi machnęły wodery, a teraz zobaczcie, jaką mam już lochę, dziurę wielką w moich neoprenach. No nie powiem, żeby to było komfortowe. Jest mi po prostu zimno. Czyli kolejny zakup mnie czeka. Ja tu se łażę, łażę i patrzę, zobaczcie. W... Wojska Obrony Terytorialnej będą se ćwiczyły. Nazbierało się młodzieży. Będę miał kibiców. Powiem wam, że jest zaskakująco mało sygnałów. Pierwsza dziesięciogroszówka wpada. Jakiś taki pizdrek wychodzi, zobaczcie, aluminiowy. Ale zerkajcie, ja tu nie jestem sam. To pan wędkarz, tam pan pływak, a więc dzieje się. To był sygnał dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć i wpada złotóweczka. A więc mam złoty dziesięć jak na razie. dwadzieścia groszy. No i mamy złoty trzydzieści. Bardzo to powoli idzie. A ja tymczasem rozkminiam kolejny sygnał na kapsel. No ale nic, trzeba pozbierać te kapsle przed kolejnym sezonem. Bo kto ma to zrobić jak nie ja?
Dobrze, że pogoda ładna.
Dokładnie, trzeba wykorzystać.
Trzeba zmarnować.
Pewnie.
Jak tam to?
A na razie śmieci tam, złoty z groszami, nie? <laughs> I same zrywki i kapsle, nie?
O, zabawa dobra. Zabawa dobra.
Przynajmniej trochę się posprząta te dno.
Tak.
O, sezon się skończył i skończyły się sygnały. Ale zobaczcie, mam dwadzieścia groszy, a więc tragedii nie ma. Jeszcze nie ustrugaliśmy nawet dwóch złotówek. Monet nie ma co szukać, ale puszka zawsze się znajdzie. No i frugo. Oj ludzie, ludzie.